Śniadanie to najważniejszy posiłek dnia. Słyszałeś to przez całe życie. Śniadanie to najważniejszy posiłek dnia. Brzmi jak złota zasada zdrowia, prawda? Nieprawda. To stwierdzenie nie pochodzi z żadnego przełomowego odkrycia medycznego. Pochodzi z marketingu. Pod koniec XIX wieku facet o imieniu John Harvey Kellogg, znany jako gość od cornflakes, zaczął mocno promować śniadanie. A potem, w XX wieku, firmy spożywcze podchwyciły ten pomysł, bo sprzedawały płatki śniadaniowe, nazywając je niezbędnymi. To działało tak dobrze, że teraz ludzie uważają, że pominięcie śniadania to niemal przestępstwo. Ale oto prawda. Nauka tego nie potwierdza. Jedzenie śniadania nie jest magicznym kluczem do utraty wagi, lepszej koncentracji czy dłuższego życia. Badania pokazują, że naprawdę liczy się ogólna dieta i styl życia, a nie to, czy zjadłeś jajka o 8 rano. Niektórzy ludzie naprawdę czują się świetnie, jedząc coś zaraz po przebudzeniu. Inni czują się ospali i wolą poczekać. Post przerywany to dosłownie całkowite pomijanie śniadania. I wiele osób na całym świecie świetnie sobie z tym radzi. Twoje ciało korzysta z energii pochodzącej z jedzenia spożywanego przez dłuższy czas, a nie z zegara. Jeśli jesteś głodny rano, zjedz coś. Jeśli nie, po prostu pomiń śniadanie. Wielbłądy magazynują wodę w swoich garbach. Wszyscy wyobrażają sobie wielbłądy jako chodzące manierki, przechowujące galony wody w tych dużych garbach na grzbiecie. Brzmi logicznie, prawda? Zwierzę pustynne, ogromny garb, zbiornik na wodę? W rzeczywistości jest inaczej. Garby to tłuszcz, nie woda. Wielbłądy magazynują tam do 36 kg tłuszczu. To ich rezerwa energetyczna. To jakby ich przenośny bar z przekąskami. Kiedy brakuje jedzenia, spalają ten tłuszcz, żeby przetrwać. Skoro więc garb to tłuszcz, a nie woda, skąd wzięło się przekonanie o wodzie? Wielbłądy są po prostu niesamowicie dobre w zarządzaniu nawodnieniem. Potrafią wypić niewiarygodną ilość wody, gdy ją znajdą, nawet do 150 litrów za jednym razem, a potem przez tygodnie nie sięgać po kolejny łyk. Ich organizmy to mistrzowie oszczędzania. Ich czerwone krwinki mają owalny kształt, dzięki czemu krew płynie nawet przy niskim poziomie wody. Potrafią też pozwolić, by ich temperatura ciała się wahała, dzięki czemu mniej się pocą. Są stworzone do przetrwania na pustyni. Ale woda w garbie? To czysta hollywoodzka fantazja. Ludzie mają tylko 5 zmysłów. Pewnie słyszałeś to już w przedszkolu. Ludzie mają 5 zmysłów. Wzrok, słuch, węch, smak i dotyk. Brzmi normalnie, prawda? Ale to zupełnie nieprawda. Koncepcja 5 zmysłów pochodzi od Arystotelesa i od tamtej pory ją powtarzamy. W rzeczywistości naukowcy zidentyfikowali co najmniej 9 zmysłów, a niektórzy mówią, że ponad 20. Oprócz wielkiej piątki masz zmysł równowagi, czyli przedsionkowy, który sprawia, że nie przewracasz się, gdy wstajesz. Jest też propriocepcja, czyli świadomość ciała pozwalająca wiedzieć, gdzie są twoje kończyny, bez patrzenia na nie.
Kiedykolwiek dotykałeś nosa z zamkniętymi oczami? To właśnie propriocepcja. Masz też termocepcję, czyli odczuwanie ciepła i zimna, nocycepcję odpowiadającą za ból, a nawet interocepcję, która informuje cię na przykład o tym, że jesteś głodny lub musisz oddychać. Gdybyśmy mieli tylko 5 zmysłów, chodzenie prosto czy nawet przeżycie byłoby koszmarem. Następnym razem, gdy ktoś powie, że ludzie mają 5 zmysłów, powiedz mu, że zapomniał o co najmniej 4 kolejnych. To i tak bardzo ostrożne szacowanie. Powinieneś oddać mocz na oparzenie po meduzie. Może sam to zrobiłeś, a może widziałeś to w filmach. Ktoś zostaje poparzony przez meduzę, a jego przyjaciel wkracza z ostatecznym ruchem ratunkowym. Oddaj mocz na oparzenie. Hollywood przedstawia to jako lekarstwo, ale w rzeczywistości może to tylko pogorszyć sprawę. Oto dlaczego. Poparzenia przez meduzy pochodzą od maleńkich komórek wypełnionych jadem, zwanych nematocystami. Kiedy się aktywują, wstrzykują jad do twojej skóry, a niektóre z tych parzydeł mogą pozostać na miejscu. Nadal są naładowane i gotowe do działania. Ostatnią rzeczą, jakiej chcesz, jest ponowne ich pobudzenie. A zgadnij, co może zrobić mocz? W zależności od stężenia soli i temperatury, może on sprawić, że te komórki uwolnią jeszcze więcej jadu. Gratulacje! Właśnie zostałeś obsikany i teraz boli jeszcze bardziej. Prawdziwe rozwiązanie? Spłucz miejsce poparzenia wodą morską. Nie słodką, bo ta też aktywuje parzydełka. Następnie zanurz w gorącej wodzie. Ciepło rozkłada toksyny i łagodzi ból. Jeśli masz, ocet działa na niektóre gatunki. Następnym razem, gdy będziesz na plaży i ktoś się poparzy, pomiń bohaterski moment z moczem. Albo jeśli już to zrobiłeś, możesz powiedzieć, że to i tak nie miało sensu. Kameleony nie próbują się kamuflować. Wszyscy myślą, że kameleony mogą po prostu stać się niewidzialne, kiedy chcą. Zlewają się z każdym tłem jak jakiś gadzi magik. Zielona dżungla? Stają się zielone. Piaszczysta pustynia? Przybierają piaskowy kolor. Brzmi fajnie, ale to w większości mit. Kameleony nie zmieniają koloru, żeby zniknąć w otoczeniu. Robią to, żeby się komunikować i regulować temperaturę. Te dramatyczne zmiany kolorów to w zasadzie wizualne nastroje. Czujesz agresję? Jasne kolory. Zrelaksowany? Odcienie bardziej matowe. Gorąco i chcesz się ochłodzić? Rozjaśniają się, aby odbić ciepło. Zimno? Stają się ciemniejsze, aby wchłonąć ciepło. Jak oni to robią? Ich skóra składa się ze specjalnych komórek zwanych chromatoforami i nanokryształami, które odbijają światło w różny sposób, w zależności od tego, jak się rozszerzają lub kurczą. Dzięki temu można uzyskać wszystko, od subtelnych zmian odcieni po pełne tęczowe efekty. A co powiesz na wtopienie się w tłum niczym idealny kamuflaż ninja? To jest magia Hollywood. Jasne, czasem przypadkiem dopasują się do niektórych naturalnych kolorów, ale nie przemalowują się tutaj, żeby się wtopić i stać się niewidzialnymi. Marchewki dają ci widzenie w nocy. Słyszałeś to od zawsze. Jedz marchewki, a będziesz widzieć w ciemności. Brzmi świetnie, prawda? Niestety to czysty mit z odrobiną historycznego podtekstu. Marchewki rzeczywiście zawierają beta-karoten, który organizm przekształca w witaminę A, a witamina A jest kluczowa dla zdrowych oczu. Ale czy daje ci to moce widzenia w nocy? Nawet nie w przybliżeniu. Jeśli masz poważny niedobór witaminy A, marchewki pomogą przywrócić normalne widzenie, ale nie zamienią cię w nocnego drapieżnika.
Skąd więc wziął się ten mit? Winna była propaganda z II wojny światowej. Brytyjskie królewskie siły powietrzne miały radar, który pozwalał wykrywać wrogie samoloty w nocy, ale nie chciały, by Niemcy się o tym dowiedzieli. Twierdzili więc, że piloci widzą w nocy, bo jedzą marchewki. Ta historia rozprzestrzeniła się błyskawicznie i ludzie wierzą w nią do dziś. Marchewki są świetne, ale jeśli myślisz, że po kilku zrezygnujesz z reflektorów, zapomnij. W nocy marchewki dają ci tylko pomarańczowe zęby. Krew w twoich żyłach jest niebieska. Pewnie słyszałeś, że twoja krew jest niebieska, dopóki nie zetknie się z powietrzem. To ma sens, jeśli przyglądałeś się swoim żyłom. Wyglądają na niebieskie, prawda? Ale oto prawda. Ludzka krew nigdy nie jest niebieska. Ani w twoich żyłach, ani w sercu, ani nigdzie indziej. Zawsze jest czerwona, tylko w różnych odcieniach, w zależności od poziomu tlenu. Jasno-czerwona, gdy jest nasycona tlenem, ciemniejsza, gdy ma go mniej. To dlaczego twoje żyły wyglądają na niebieskie? To złudzenie optyczne spowodowane tym, jak światło przenika przez skórę i odbija się z powrotem. Niebieskie światło ma krótszą falę, więc rozprasza się łatwiej niż czerwone, przez co żyły pod skórą wydają się niebieskawe. Pomysł o niebieskiej krwi stał się tak popularny, że niektórzy ludzie myślą nawet, że twoja krew robi się czerwona dopiero, gdy zetknie się z tlenem. Nieprawda, kiedy się skaleczysz, nie widzisz zmiany koloru, bo krew już była czerwona. Ta plotka może też wynikać z faktu, że niektóre zwierzęta, jak kraby, podkowiastogłowe, faktycznie mają niebieską krew, a ludzie? Nam pozostaje czerwona. Błękitna krew arystokracji? To tylko przenośnia. Nigdy nie budź lunatyka. Jeśli kiedykolwiek widziałeś kogoś, kto lunatykuje, pewnie słyszałeś. Nie budź go, to niebezpieczne. Mówi się, że jeśli ich obudzisz, dostaną zawału, wpadną w szok albo na zawsze stracą rozum. Brzmi przerażająco, ale to czysty mit. Obudzenie lunatyka go nie zabije. Może ich to zdezorientować lub przestraszyć, ale to wszystko. Lunatykowanie występuje podczas głębokiego snu, więc kiedy ich budzisz, ich mózg właściwie się restartuje. Prawdopodobnie będą otępiali i nie będą mieli pojęcia, co się dzieje, ale nic im się nie stanie. Skąd więc wziął się ten pomysł? Głównie ze starych przesądów i strachu przed zakłócaniem snu, bo sen od zawsze wydawał się tajemniczy i święty. Prawdziwym zagrożeniem nie jest ich obudzenie, tylko pozwolenie im na swobodne chodzenie. Lunatycy potrafią robić naprawdę ryzykowne rzeczy. Wychodzą na zewnątrz, wspinają się po schodach, a w rzadkich przypadkach nawet prowadzą samochody. Właśnie wtedy ludzie doznają obrażeń. Więc najlepsze rozwiązanie? Delikatnie odprowadź ich z powrotem do łóżka, jeśli możesz. Jeśli to niemożliwe, po prostu ich obudź. Piorun nigdy nie uderza dwa razy w to samo miejsce. Pewnie słyszałeś to jako metaforę rzadkich zdarzeń. Piorun nigdy nie uderza dwa razy w to samo miejsce. Brzmi dramatycznie, jakby natura miała własny kodeks, ale oto prawda. Piorun nie przejmuje się powiedzeniami. Zdecydowanie uderza w to samo miejsce wielokrotnie. W rzeczywistości wysokie budowle, takie jak drapacze chmur, wieże radiowe, a nawet drzewa, są jak magnesy na pioruny. Empire State Building jest trafiany około 20 do 25 razy w każdym roku. Dlaczego?
Bo piorun wybiera drogę najmniejszego oporu, a wielka metalowa wieża wystająca w niebo to dla niego praktycznie zaproszenie. Więc następnym razem, gdy ktoś użyje tego powiedzenia, pamiętaj, że piorun nie jest wybredny. Jeśli stoisz w złym miejscu podczas burzy, piorun może uderzyć w ciebie dwa razy, tylko żeby coś udowodnić. Rekiny potrafią wyczuć krople krwi z odległości wielu mil. Widziałeś tę scenę w każdym filmie o rekinach. Jedna mała kropla krwi wpada do wody, a wiele mil dalej żarłacz biały wpada w szał, namierzając ofiarę, jakby miał wbudowane GPS. Brzmi przerażająco, prawda? Ale w rzeczywistości to hollywoodzka dramatyzacja, a nie nauka. Rekiny rzeczywiście mają niesamowity węch, jeden z najlepszych w królestwie zwierząt. Ale cała ta koncepcja wykrywania krwi z odległości wielu mil jest mocno przesadzona. W rzeczywistości potrafią wykryć krew w stężeniu około jednej cząstki na milion. To i tak niesamowity wynik, ale oznacza raczej krople krwi w basenie olimpijskim, a nie w całym oceanie. A nawet wtedy prądy, pływy i ruch wody bardzo szybko rozpraszają zapach. Więc nie, jeśli skaleczysz się w palec na Hawajach, rekin z Kalifornii nie popłynie za tobą. Są imponującymi drapieżnikami, ale nie na poziomie horroru. Mimo wszystko, lepiej nie sprawdzaj tego, krwawiąc w wodzie, bo jeśli rekin jest w pobliżu, na pewno to zauważy. Człowiek połyka 8 pająków rocznie podczas snu. Pewnie słyszałeś ten przerażający fakt. Każdego roku, gdy śpisz, 8 pająków wpełza ci do ust. Wyobraź to sobie. Środek snu, a pająk postanawia wejść ci do otwartych ust. Albo do jednej z twoich dziurek od nosa. Prześlizguje się przez twoje wargi, rozkłada obóz i znika na zawsze. Przerażające, prawda? Dobra wiadomość? To kompletna bzdura. Pająki wcale nie chcą zbliżać się do twoich ust. Pomyśl o tym. Ciepłe, wilgotne, wibrujące i pełne zębów. To w zasadzie ich najgorszy koszmar. Wibracje twojego oddechu, chrapania, a nawet bicia serca sprawiają, że uciekają w przeciwną stronę. Polują tam, gdzie jest cicho i spokojnie, a nie na szczycie chrapiącego olbrzyma, który w każdej chwili może je zgnieść. Więc skąd wziął się ten koszmar? Powód, dla którego przeciętny człowiek połyka 8 pająków rocznie, jest taki, że jeden facet zaburza statystyki i zjada 64 miliardy, żeby zrobić nam wszystkim na złość. W rzeczywistości szanse na połknięcie choćby jednego pająka w życiu są mikroskopijne, chyba że robisz to celowo. Więc wyluzuj. Nic nie wślizguje ci się do ust w nocy, chyba że jesteś tym jednym facetem. Piraci kazali ludziom chodzić po desce. Każdy film o piratach to ma dramatyczny moment, gdy złoczyńca wymachuje mieczem i warczy: chodź po desce. Załoga się zbiera, biją w bębny, a ofiara powoli, drżąc, stąpa na palcach w stronę krawędzi. Wpada do wody pełnej rekinów, podczas gdy wszyscy wiwatują. To ikoniczne, ale prawie całkowicie zmyślone. Historyczne zapisy pokazują niewiele lub wręcz brak dowodów na to, że prawdziwi piraci stosowali tę metodę. Dlaczego? Bo piraci nie wystawiali przedstawień na Broadwayu, tylko prowadzili interes. Czas to pieniądz, a zmuszanie kogoś do balansowania na desce było po prostu zbędne.
Jeśli chcieli się ciebie pozbyć, wyrzucali cię za burtę, dźgali nożem albo brali na okup. Szybko, prosto i przerażająco na swój sposób. Chodzenie po desce tak naprawdę pojawiło się dopiero w XIX wieku w literaturze i sztukach teatralnych. A potem Hollywood całkowicie to rozdmuchało. Więc jaka jest prawda? Nie szedłeś teatralnym krokiem na śmierć. Byłeś po prostu popychany, albo dźgany nożem, a potem popychany. Mniej filmowo, ale efekt był ten sam. Większość ciepła tracisz przez głowę. Pewnie słyszałeś to od każdego rodzica. Załóż czapkę, bo zmarzniesz. Większość ciepła ucieka przez głowę. Brzmi wiarygodnie, prawda? Brzmi to nawet naukowo, jakby twoja głowa była rodzajem komina, który wydmuchuje ciepło w zimne, zimowe powietrze. Ale to mit, zrodzone ze złej nauki. Pomysł zrodził się z eksperymentu wojskowego z lat 50., w ramach którego żołnierze w mroźnych warunkach nosili zimowe ubrania, z wyjątkiem tych, które mieli na głowach. Oczywiście, że stracili tam najwięcej ciepła. To była jedyna odsłonięta skóra. Prawda jest taka, że ciepło ucieka przez każdą nieosłoniętą skórę i jest to proporcjonalne do powierzchni ciała. Twoja głowa to tylko około 10% powierzchni ciała, więc chyba że jesteś jakąś gigantyczną, unoszącą się głową, to nie tam tracisz najwięcej ciepła. Gdybyś wyszedł na zewnątrz nago, mając na sobie tylko czapkę, i tak zamarzłbyś w ciągu kilku minut. Oczywiście czapka w zimie nadal pomaga, ale to samo dotyczy spodni, rękawiczek, skarpetek i dosłownie wszystkiego, co zakrywa twoją skórę. Jeśli chcesz pozostać ciepły, ubierz się jak człowiek. Sowy są mądre. Sowy od zawsze były zwierzęcym symbolem mądrości. Starożytna Grecja uczyniła z nich maskotkę Ateny, książki dla dzieci dają im okulary, a kreskówki traktują je jak profesorów. Siedzą na ramionach czarodziejów, udzielając rad w magicznych lasach, a przez wieki traktowaliśmy je jak filozofów natury. Ale w rzeczywistości sowy nie są geniuszami wśród ptaków. Są raczej typem silnego, milczącego bohatera. Tak, są niesamowitymi myśliwymi, ale to instynkt, a nie iloraz inteligencji. Są rycerzami zabójcami, a nie profesorami. Porównaj je do wron czy kruków, które potrafią rozwiązywać zagadki, rozpoznawać ludzkie twarze, a nawet używać narzędzi, a sowy wypadają dość nieporadnie. Wrony potrafią zrzucać orzechy na przejścia dla pieszych, żeby samochody je rozłupywały. Sowy? One po prostu siedzą i wyglądają tajemniczo. Ich ogromne oczy i nieruchome spojrzenie sprawiają, że wydają się głębokie i zamyślone. Ale to tylko biologia, a nie jakaś ich głębia. Więc następnym razem, gdy zobaczysz sowę wpatrującą się w dal, nie rozmyśla ona nad wielkimi pytaniami życia. Myśli o myszy albo żabie. Kury mogą żyć bez głowy przez kilka sekund. Wszyscy znają powiedzenie latać jak kura bez głowy. Ale większość ludzi myśli, że ta historia kończy się po kilku sekundach. Odcinasz głowę, trochę machania skrzydłami i po sprawie. Ale prawda jest o wiele dziwniejsza.
Czasem taka kura bez głowy nie tylko drga. Ona dalej żyje. Nie przez sekundy, nawet nie przez minuty, ale przez godziny. W jednym słynnym przypadku z 1945 roku kura o imieniu Mike żyła przez 18 miesięcy po utracie głowy. Jak to możliwe? Pień mózgu, kontrolujący podstawowe funkcje życiowe, jak oddychanie i bicie serca, może pozostać nienaruszony, jeśli cięcie jest wystarczająco wysoko. Ciało Mike'a działało dalej. Rolnicy karmili go za pomocą zakraplacza, bezpośrednio do gardła, a on stał się narodową sensacją, podróżując po Stanach Zjednoczonych, jako cudowna kura bez głowy. Pomyśl o tym przez chwilę. Patrzysz na kurę bez twarzy, bez oczu, bez dzioba, tylko ciało i puls. Czy on był świadomy? Czy mógł coś czuć? A może to był czysty instynkt, który nim kierował? Naukowcy nie są tego pewni i szczerze mówiąc, ja też nie potrafiłbym ci powiedzieć. Mam nadzieję, że podobał ci się ten film. Proszę, napisz w komentarzach pomysły na filmy, które chciałbyś zobaczyć.